W jaki sposób zmienić przepisy wewnątrzzakładowe? Pracodawcy zatrudniający co najmniej 50 pracowników mają obowiązek tworzenia regulaminu pracy oraz regulaminu wynagradzania, chyba że obowiązuje ich układ zbiorowy pracy. Kodeks pracy nie reguluje sytuacji, w której pracodawca zmniejszyłby liczbę zatrudnionych osób i przestałyby go obowiązywać akty wewnątrzzakładowe oraz nie reguluje również sytuacji, w której pracodawca chciałby zrezygnować z uprzednio zawartych regulaminów z uwagi na przykład na to, że są one przestarzałe. W sprawie rezygnacji z regulaminów w przypadku zmniejszenia liczby zatrudnionych wypowiedziało się jednak Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, twierdząc, że pracodawca może zrezygnować z regulaminów pod warunkiem zachowania procedury obowiązującej przy ich wprowadzaniu. Wobec powyższego w przypadku chęci zmiany przestarzałych zapisów można by było postąpić analogicznie, przy czym bardziej rozsądne jest nie wycofywanie całości regulaminów, a jedynie przygotowanie do nich aneksów. Należy mieć na uwadze fakt, że nowe aneksy, nowe regulaminy, nowe zapisy miałyby moc po 2 tygodniach od podania ich do wiadomości pracownikom w przyjęty w zakładzie pracy sposób. W przypadku zmiany regulaminu wynagradzania i pozbawienia pracowników jakichś konkretnych składników lub uprawnień, nie będą one zastępowały porozumień zmieniających lub wypowiedzeń zmieniających. Trzeba będzie je zawrzeć z pracownikami indywidualnie, nawet jeśli aktualny regulamin nie przewiduje starych składników.